Uhuhu, patrz, jaka dziewica.
Mareczku, pokaż się do kamery.
<laughs>
Ej, oddaj to, oddaj. Służący, idź stąd, wyjdź po ten ręcznik, ja potrzebuję ręcznika w tej chwili.
O kurde.
<laughs> No pokaż się, no.
Kiedy odejdziemy. Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj zrobimy sobie igrzyska mleczne. Jest to pewnego rodzaju dyscyplina sportowa. A na czym ona dokładnie polega? Ta dyscyplina sportowa została wymyślona przed chwilą przeze mnie. Polega to na tym, że uczestnicy zanurzają swoje głowy w wannie z mlekiem w celu wyłowienia monet. Każda wyłowiona moneta w naszym konkursie oznacza dziesięć złotych. Czyli na przykład, jeżeli nasz uczestnik wyłowi dziesięć takich monet, to otrzyma ode mnie sto złotych w gotówce po zakończeniu wszystkich rund. Myślę, że jest to świetna dyscyplina sportowa i z pewnością taki konkurs będzie bardzo interesujący. Jak również widzicie, jest ze mną szofer po dosyć długiej przerwie, ponieważ nie było go na filmach, dlatego ponieważ szofer pisał matury oraz został bardzo dotkliwie pobity przez jednego z widzów. Tutaj możemy zauważyć, jeszcze ma bliznę pod okiem. Szofer spędził tydzień czasu w szpitalu, ale na całe szczęście jest już z nami. Dalej będzie występował na filmach, no ale przestrzegamy przed tym, aby nie bić ani służącego, ani szofera, ani nikogo innego od nas na ulicy, bo po prostu tak nie wypada. Ty umiesz w ogóle nagrywać, gościu, bo tak stoi z tą kamerą i jakbyś miał kija w dupie.
No Marek, dobrze nagrywam.
Pokaż mi to. Jasne, że nie umiesz. Nie umiesz nagrywać.
No to idź po kamerzystę.
Nie umiesz nagrywać.
No umiem nagrywać, no o co ci chodzi?
Nie umiesz nagrywać, nie kłóć się ze mną, okej?
No dobra, dobra, idź po kamerzystę.
Nikt nie umie nagrywać, tylko ja i kamerzysta umiemy nagrywać dobrze.
Ej, ja też.
Ty też nie umiesz nagrywać.
Dobrze nagrywałem.
Pójdę po kamerzystę, on mi nagra.
Funkcji x zero. No to zaczynamy. Wybieramy za punkt A.
Hejka, co robisz?
W punkcie A nasza funkcja to x kwadrat, czyli standardowa funkcja, którą już
Pochodna funkcji. Weź to wyłącz, bo nie przyda ci się to w życiu.
Marek. Marek, ja się edukuję, proszę stąd wyjść.
Ale wiesz, że nie jest ci to potrzebne, tego to tylko w szkole się uczą i nie wiadomo po co to komu jest potrzebne.
Jest potrzebne, jeżeli ktoś chce być wyedukowany, inteligentny, musi takie rzeczy oglądać.
No. Zacznijmy od tego, że to służy tylko i wyłącznie po to, żeby bardziej kumać życie, ale no nie potrzebujesz tego, nie ucz się tego.
Dobra, czego chcesz ode mnie? Czego, czego ode mnie chcesz?
Chciałbym cię serdecznie zaprosić do naszych wielkich igrzysk mlecznych. Do wygrania są pieniądze oraz nagrodą główną jest samochód. Czy chcesz wziąć udział w naszym konkursie, który organizujemy w wannie na górze?
Niekoniecznie, Marku.
No dawaj no, ty jesteś jedyną osobą, która potrafi nagrywać. Ci debile trzęsą kamerą.
No i co z tego?
Zrozum mnie.
Okej, dobra, mogę ci to nagrać, ale pod jednym warunkiem.
Pod jakim warunkiem? Że wygrasz siano, tak? Wygrasz siano, obiecuję.
Nie, że sobie coś zareklamuję. Za kaskę.
Co chcesz? Piosenkę?
Nie.
A co chcesz?
Stronkę.
Stronkę? Jasne, jasne. Jaka stronka?
Ale bo ja chcę sianko z tego i on ci K-drop.
No dobra, jaka to jest strona? A, dobra, spoko. K-Dropa może reklamować, spoko. Też kiedyś współpracowałem z nimi. I co, i co tutaj? Skrzynki są, tak?
No i patrz. I teraz ja muszę pokazać, że otwieram sobie skrzyneczkę taką zajebistą.
No to skrzynki masz niżej trochę, niżej.
Niżej?
Znaczy to też są skrzynki, ale tutaj weź otwórz te standardowe, no wybierz którąś.
No ale to, no jak? No. Ale dlaczego?
Najdroższą najlepiej.
Nie, ja sobie taką tanią, simple.
No dobra, no otwórz.
Ciekawe, co nam wyleci. Skrzynka kosztuje sześć złotych. Dawaj, dawaj, otwieraj.
I patrz, lecimy. Lecimy. Wow, samochodziki.
Grid dwa.
Pogram sobie w to później.
sto siedem złotych. sto siedem złotych, wartość gry.
O,
Czyli dwadzieścia razy więcej.
o ja pierdzielę, ale mi się trafiło. Ale to nie jest ustawione.
No, kon- konkret. No, tutaj bez cięcia damy, nie?
No to, to nie jest ustawione, dobra.
Losowania skrzynek nigdy nie daje się na cięciu.
Co ja miałem jeszcze zrobić? A, otworzyć skrzynkę z diamentami.
Z diamentami, czyli?
No czyli, że możesz wymienić sobie na Paysafe Cardach, jak trafisz.
Ale to ich jakaś taka własna waluta? O, tego jeszcze nie widziałem. Weź otwórz tą najdroższą.
No patrz, otwierasz sobie.
siedemnaście złotych kosztuje.
sześćset diamentów na dwadzieścia P L N wymieniasz.
No i teraz ile nam wyjdzie tutaj?
Czyli mi się zwróciło.
O, zwróciło ci się, zwróciło ci się.
Znaczy, czekaj, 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 czy mi się zwróciło? Nie, straciłem sześćdziesiąt groszy, no ale tam e, zarobiłem. A, i z kodem LORD macie dodatkowe dwanaście procent i dwa złote przy doładowaniu konta.
dwanaście procent przy doładowaniu konta, rozumiem?
Tak, dobra, to możemy nagrywać.
I dwa złote po użyciu kodu.
Dawaj.
Dobra. Może jeszcze jedno otworzę.
O cholera, dobra, idź.
Dobra, to w takim razie wielkie igrzyska mleczne czas zacząć. Chodźmy, chodźmy. Jesteśmy aktualnie w mojej łazience marzeń, jest ze mną służący, jest ze mną szofer.
Ty, szofer, co ty masz takie podbite oko?
Jak już mówiłem wcześniej.
No niestety.
Tak, szofer został dotkliwie pobity przez jednego z widzów.
Niestety.
Szedł sobie przez miasto, spędził tydzień w szpitalu, przez to, bo jeszcze miał no, uszkodzony tutaj bark.
Ale...
Niestety. Czemu nie dotykasz?
Sprawdzam, sprawdzam, czy prawdziwe.
Ała, ała, ała.
No, chciałbym powiedzieć tutaj, że nie należy po prostu bić nikogo na ulicy, tak po prostu nie wypada. I co? Przygotowujemy się aktualnie do naszych igrzysk mlecznych. Proszę, tutaj dla każdego będzie taki specjalny zestawik od naszej firmy. O, proszę, dla ciebie okulary. Mógłbyś mi to podnieść?
Nie. A, chyba, że mówiłeś do niego.
Proszę.
Kurde, mordo, nie mam służącego. No, weź sobie od razu.
Marek, ale co, co to jest?
Podniósłbyś mi jeszcze to?
Dobra, no ale Marek, co to jest?
Upadają te stroje. Czepek specjalny, żeby wam nic w główkę się nie stało. Tutaj dla ciebie specjalny strój kąpielowy.
Co to? Chyba sobie żarty robisz, ty.
Proszę.
Ja w to wejdę?
Proszę.
No chyba ci pogrzało, że ja wejdę w, w strój dla kobiet.
A skąd wiesz, co to jest? No rzeczywiście, jest to strój kąpielowy jednoczęściowy.
Jak to się zakłada?
Organizator przewidział właśnie takie stroje dla wszystkich zawodników.
Ja w to nie wejdę. A gdzie jest twój strój?
Okej, czyli nie bierzesz udziału w igrzyskach? Dobrze, nie musisz brać udziału w naszych igrzyskach.
A, a gdzie jest twój strój?
Pro, pro, proszę spalić tutaj.
Ale gdzie jest twój strój?
Ale to dla ciebie jest.
Proszę spalić te narzędzia.
Ale gdzie jest twój strój?
Organizator nie przewidział udziału lorda, tak?
Ale to...
W igrzyskach.
No chyba ci pogrzało.
Jak?
No, proszę.
Weź mu daj. Daj mu to.
Proszę, proszę.
Albo ja w tym nie biorę udziału. I nie nagrywam tego.
Nie musisz brać udziału.
To nie będę tego nagrywać.
Nie musisz brać udziału.
Nie będę tego nagrywać.
Ja wezmę sobie udział, ale w osobnej konkurencji, ponieważ nie zamierzam brać udziału z plebsem.
No to ja idę.
Owszem, też będę sobie wyławiał żetony, ale muszę mieć osobne mleko, no i nie zamierzam z takim plebsem jak wy chodzić do tego samego mleka. To chyba logiczne, tak?
No dobra.
Także na mnie przyjdzie czas na końcu.
Ale ja tego nie ubieram, nie? Tego dla kobiet.
Spokojnie, nie musisz brać udziału. Oni wygrają samochód. Jest przygotowana nowa klientela.
No dobra, ja wezmę udział, ale nie wejdę w to. Nie wejdę w to dla kobiet.
Zrób z tym, co chcesz. Jak chcesz, to załóż, jak nie chcesz, to nie zakładaj.
Daj mi tylko czepek.
Bierz, róbcie co chcecie i przygotujcie się. Za pięć minut widzimy się tutaj, tak?
No.
Przestań się śmiać, bo tylko czas nam zabierasz.
Marek, co to jest?
Tak, wszelkie memy i tak dalej zapraszam na mojego Instagrama, tutaj macie.
Ja również.
Tak, tutaj dwa nasze Instagramy.
Dobra, Marek, zaczynamy.
Tak, y, zaczynamy. Y, zasady naszej konkurencji są jasne, rozumiem, tak?
Ty, ja nie mam.
Za chwilę my... No właśnie, wy musicie również nalać mleko.
A!
Pokażę wam, w jaki sposób nalewa się to mleko. Bierzecie jedno mleko, rzecz jasna, że jest to najtańsze, najgorsze mleko, które kosztowało złotówkę za litr, bo jesteście plebsem, to co ja mam. Bierzecie mleko, wlewacie mleko do wanny, rzecz jasna, wanna musi być...
A sam będzie w nim się kąpał.
O! I co? Wracamy już, kiedy wanna będzie napełniona i zaczynamy nasze igrzyska mleczne.
Mhm.
Co się śmiejesz, kamerzysta?
<laughs> Ładne cycuszki masz.
Dobra, zostaw ich w spokoju, wrócimy jak już napełnią wannę. W końcu służące.
Długo będziesz się patrzył? Ja tu pracuję.
Nice, nice szofer.
Nice ass!
Co, podoba ci się?
<laughs> Ja myślałem, kur...
Ty, Marek, to nie się, kurwa, zobacz jak my wyglądamy.
Ty, a po co ty, po co ty im w ogóle kazałeś zakładać te stroje?
Żeby cały internet miał z nich bekę.
Ale, ale i tak mają z nich bekę, to co to za różnica?
No wiesz.
Ty, a w ogóle jakiego ty masz tego tutaj? Owłosioną klatę. <laughs> On wygląda jak Borat. Ten, ten, ten z tych filmów Borat.
No.
No ty zawsze ryj taki wykrzywiony. A, ty, a dlaczego ty w ten strój nie wchodzisz?
Nie wykrzywiony. Prosto.
Masz, tu, tu dla ciebie strój, Marek.
Ja bym to założył, gdyby ten strój był droższy. Serio, nie kupiłem żadnych markowych strojów. Musiałbyś zamówić z internetu i byśmy za dwa dni sobie dograli. Muszę mieć po prostu markowy strój. Versace, Gucci. Chociaż Gucci pewnie nie ma takiego. Louis Vuitton, Dolce Gabbana. Także wszystko do naszych wielkich igrzysk mlecznych jest już przygotowane. Prosiłbym wszystkich o brawa. Brawa, brawa. Uuuu! Uuu, brawa, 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 brawa. Jej, Marek, jesteś wielki! Mam tutaj wiaderko z żetonami. Jak widać, są tutaj żetony. Każdy żeton oznaczał będzie dziesięć złotych wygranej dla naszego zawodnika. A ta osoba, która zbierze najwięcej żetonów, wygrywa nowiutki samochód prosto z salonu. Jest to co walczyć zawodnicy.
Jaki to samochód będzie?
Będzie to Kia bądź Ford. No generalnie niska klasa. Bądź Skoda. Tak. Prosto z salonu, nowiutki samochód, taka osoba wygra. Jak łowicie te żetony?
Dobra, Marek, zaczynamy.
Nie odzywaj się proszę, bo muszę wytłumaczyć, w jaki sposób będziecie łowili te żetony. Możecie używać rąk jak najbardziej. Nakładacie sobie te żetony do ryja i tyle, ile weźmiecie na jednym oddechu, tyle podliczamy wam. Zrozumiano? Kamień, papier, nożyce, kto pierwszy wchodzi.
Wygrałem.
Wygrałeś, więc pierwszy wchodzisz.
Dobra, dawaj pierwszy.
Ej, szofer, szofer, szofer.
No to zajmij.
No, spokojnie utoną.
<laughs> No chyba nie za bardzo.
No w każdym razie i tak musisz to sobie do ryja nałożyć na jednym oddechu, tak?
No i widzisz. I musisz być cały czas zanurzony, nie?
Ja proponowałbym, abyś po prostu zanurzył swojego brzydkiego ryja tutaj w wannie naszej.
No tak, spokojnie.
Jak chcesz, decyzja należy do ciebie.
No dobra, właź.
Start, zaczynamy.
O kurde, o ja.
Wielkie igrzyska
Ja chyba jednak tylko głowę.
Czekaj, przytnę.
to są, to są wielkie igrzyska.
O kurde.
No dobra, lecisz.
Wielkie igrzyska, igrzyska mleczne, najlepsze na świecie.
Ja chyba tylko głowę założę, bo...
To nasze igrzyska, najlepsze na świecie, świetne i piękne.
Ale wkłada tych żetonów do ryja.
Na jednym oddechu. Kurwo. Oj, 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 spadły ci dwa żetony. Ile masz w, w rączce?
Trzy.
Trzy żetony.
Nie widzę.
Ale ci leci z ryja.
Dobra, zatem skończmy pierwszą rundę. Zapraszam cię tutaj, panie służący. Nie, ja tylko, ja, ja tylko twarz.
We, we, weź pokaż ten.
Jestem poważnym człowiekiem, proszę się nie ze mnie nie śmiać. O. Czego chcesz, kurde?
Dobra.
Gotowe?
No gotowy.
To są wielkie igrzyska, to są nasze igrzyska.
O kurwa, ciężko będzie.
Trzy, dwa, jeden, lecisz, kurwa! Dawaj, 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 jesteś już blisko, bierz te żetony, bierz te żetony do ryja, dawaj, dasz radę, dasz radę. Jeden oddech, pamiętaj, jesteś wielki, uda ci się, samochód może być już w swoich rękach, jak najwięcej żetonów, zrób to, zrób to, musisz to zrobić, jesteś wielki, dłużej niż szofer wytrzymujesz, ile ci się udało wziąć żetonów, ile? Wielkie brawo, wielkie brawo dla naszego uczestnika, pana służącego. Ile ma żetonów? Pokaż nam, pokaż nam.
Już nie ma, już nie ma, no rzuciłem. Sześć żetonów.
To przegrał, przegrał. Rzucił żetony. Wszystkie, które z ryja poszły.
Idź pan w pizdu z nimi wszystkimi.
No kto wygrał?
No, póki co szofer jest na prowadzeniu.
Ja do tego nie wchodzę.
To jak chcesz łowić?
Ty wchodzisz.
Ty też bierzesz udział. Chciałeś brać udział.
Ja chciałem brać udział?
A nie? I jest to, to nasz kolejny uczestnik na Igrzyskach Mlecznych. Jest to kamerzysta. Igrzyska mleczne, igrzyska mleczne.
<laughs> Jesteś nienormalny, Marek, no ale dobra, zrobię to dla ciebie.
Ale czekaj, oceń najpierw, jak bardzo to jest chory film w skali od jeden do dziesięciu pod względem nienormalności.
Sześć.
A czyli można zrobić głupszy. sto tysięcy łapek w górę i zrobię jeszcze głupszy film, także nikt by się tego nie spodziewał.
Dobra, zaczynamy?
Zatem kolejny uczestnik, nasze Igrzyska Mleczne. Gotowy jesteś?
Gotowy.
trzy, dwa, jeden, start!
No już, już.
Zaczynaj!
Daj mi się przygotować mentalnie.
Ale już odliczyłem.
No dobra, już.
Było odliczanie!
Już! Spokojnie.
Wchodź tutaj, oszuście, było odliczanie.
Spokojnie. Okej.
Dawaj, dawaj, lecisz, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Odstop. Spokojnie, spokojnie, bo to jest gorące. Ja sobie wody nalałem.
Jak to wodę sobie nalałeś?
No wody sobie nalałem, to jest...
Przecież to jest woda z kranowca.
No i co? Dobra.
No dobra, dawaj, lecisz. Trzy, dwa, jeden, kamerzysta! O tak, zanurzył się, zanurzył się, próbuje, próbuje. O, tutaj widzimy, jaką ma piękną koszulkę. O, ale dupsko.
Um, mm, ale się wypiął. Mm, chyba tutaj mamy geja kolejnego, który czeka, aż ktoś mu coś wsadzi w ten jego piękny tyłeczek.
On się chyba utopi tam.
On się utopi? No to wtedy problem będzie rozwiązany.
Żyjesz?
Nie dotykaj go, bo się zarazisz jeszcze jakimiś zarazkami.
Ty Marek.
Kamerzysta, dawaj, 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 lecisz, lecisz, lecisz. Jesteś już bardzo blisko. Ile ty już masz tych żetonów? Ile masz żetonów? O, ale strasznie długo się trzymam. Widać, że lubi mleczko. Zaraz całą wannę wypije, bo on wyobraża sobie w tym momencie, że to jest spust. Co tam? Daj mi, ja policzę. A nie, w sumie w ryju ty miałeś.
trzy, cztery, szesnaście.
I jak ty to zrobiłeś, skoro on miał dwa, a on teoretycznie miał sześć?
Są debilami po prostu.
Serio długo wytrzymałeś w tej wodzie.
Ja, mogę wytrzymać dłużej, ale myślę, że i tak ze mną nie wygrasz.
Ja nie wygram.
Dlaczego miałbyś wygrać?
Chcesz się założyć? Ej, załóżmy się o tą chatę, żeby legalnie już była na mnie przypisana.
Nie, nie zakładam się o nich.
No dawaj no.
Nie.
Słaby jesteś? To są igrzyska mleczne.
Nie.
No to wyzywasz mnie najpierw od yy, nie wiadomo jakich, że ja nie dam rady i co? Teraz nie możesz się założyć? Dawaj.
Nie dasz rady, ale pewnie będziesz coś oszukiwać. Nie, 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 nie.
Nie będę oszukiwał, przysięgam, że nie oszukam.
Ty kamerzysta.
Nie ma opcji.
Powiedz, że jak założy strój, to wtedy możesz się nim założyć.
Dobra.
No.
A w stroju wchodzę i chatę dostaję, tak?
No dawaj Marek, opłaca ci się.
Jeżeli wygram z tobą, ale w, i w stroju będę,
Dawaj kamerzysta, dawaj.
Dawaj.
Ale nie będziesz oszukiwać.
nie będę oszukiwał. No dawaj tą łapę! Przecinaj, służący, szybko! Dzisiaj będę zwycięzcą domu.
A więc Marek
Legalnie ten dom zostanie przepisany na mnie i wtedy wyrzucamy stąd kamerzystę.
Ale wy słyszeliście, że jeżeli nie będzie oszukiwać.
ma być w stroju.
Nie będę oszukiwał i będę w stroju.
Ma być w stroju.
Za chatę warto się upokorzyć, tak?
No i dobra, dawaj, przebieraj się.
Dumny jesteś?
Ty, może jeszcze wody mu nie zmienimy, co?
No, dobry pomysł.
Ej, ja no i słyszę, zmieńcie tą wodę, znaczy mleko, nie? Zmienicie?
Tak, tak, zmienimy wszystko.
No, oczywiście, że zmienimy, tak.
Okej.
Uhuhu, patrz, jaka dziewica.
Mareczku, pokaż się do kamery.
Ej, oddaj to, oddaj. Służący, idź stąd i wyjdź po ten ręcznik, ja potrzebuję ręcznika w tej chwili.
O kurde.
<laughs> No pokaż się, no.
Za, za to będziesz dymany w dupę, cwelu. Tak, tak, tak. Ładujemy cię do klatki na dwadzieścia cztery godziny.
Dobra, kąp
Mareczek, Mareczek,
Do, do celi.
się.
dawaj, dawaj.
Ej, wejdźcie na chwilę, wyjdźcie, sprawdźcie, czy nie ma was na zewnątrz.
Nie, dlaczego?
Nie.
Co?
Dlaczego niby?
Ty byłeś jak my nurkowaliśmy, teraz ty będziesz nurkował.
Ale, ale w sensie ja ten sobie zanurkuję, ale wy musicie iść.
Nie.
Na chwilę, nie? Nie, znaczy po,
Ale po co?
Ty, ale zobacz, wygląda jakby zeza miał, co?
poczekam na was, nie?
No, bez kitu.
Poczekam na was. Po, poczekam na was, wyjdźcie, okej?
Chorujesz na coś, dziewczynko?
Ej, wy wyjdźcie.
Pomóc ci?
Ja zaraz y, was zaproszę tutaj, bo ja muszę się przebrać.
No dobra, dawaj, chodź, idziemy.
Chodzimy? No dawaj.
Dobra, dawaj. Co on tam robi, ty?
Nie wiem.
No to chyba zamierza oszukiwać.
Jak oszukiwać? Nie, no jak?
Mu tak zależy na tym domu.
Patrz jaka panienka. Mm, mm, mm. O, ho, ho, ho.
O.
Patrz, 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 jakie cycuszki.
No co? No co? No nurkuj, dziewczynko. Ej, ale co on tak się w ogóle nie odzywa?
Ja nie wiem, to jest...
On przypadkiem nie wziął tych żetonów do mordy?
Tak mi się wydaje, no bo...
Nie.
On coś kombinuje.
Tak, by sobie, tak zawsze gada, nie? Zobaczymy, co tam wyciągnie.
On chyba językiem je zbiera.
<laughs>
Patrz, on wygląda jak dziewczyna, widzisz? Nurkował wiecie w czym.
No.
No.
<laughs>
Jeszcze!
Jeszcze, Mareczko.
Dobra, nie, bo się zapali. No pokaż nam, co tam wyłowiłeś. Ty, za, za ile on tego wziął?
Ile on tego ma?
Widać, że ma doświadczenie.
Przecież to jest niemożliwe.
Jakbyś się kąpał w mleku tyle razy, ile ja się kąpałem, to byś powiedział, że to jest możliwe i oczywiste. Eins, zwei,
No dobra, pokaż nam, Marek, no.
To oszukał, nie?
<laughs>
drei, einunddreißig.
Już popisałeś się, że umiesz niemiecki?
W jaki sposób oszukiwałeś?
Nie oszukiwałem, co ty?
No jak nie oszukiwałeś?
No kurde no.
No i co, nie, jak ja nurkowałem?
Dobra, ale ta, tak na poważnie, no kurde, to jest light, proszę cię.
Jaki light? czterdzieści jeden sekund. Ja, ja, ja siedziałem ponad minutę, a ty wyciągnąłeś czterdzieści jeden w ile?
Proszę cię, no człowieku, to jest light.
Kłamał, nie? Oszust, nie?
Masakra.
Ale no, nie rozumiem, co, co, co w tym trudnego.
Podejrzane.
Podejrzane to jest jakieś.
Nie, może wy po prostu się nie przykładacie do robienia tych rzeczy na filmach, ale kurde.
Moim zdaniem, moim zdaniem oszukałeś.
To jest light.
Dobra.
Ja cofnę film. O, ja cofnę film, bo oszukałeś, na pewno.
Widzowie niech też piszą w komentarzach.
Nie znajdzie żadnych dowodów na to, że oszukiwałem. Dobra, ale, ale czemu od razu mówicie, że ja jestem oszustem? No, oszukiwałem kilka razy, jak graliśmy sobie tam w koszykówkę, no to rzeczywiście.
Bo jesteś.
Ale teraz, kiedy stawka jest tak wysoka, no to robimy poważną konkurencję,
Ty zawsze oszukiwałeś.
Nie masz żadnego honoru chyba.
tak?
Ty szukałeś.
Przysięgam, że nie oszukałem.
No dobra, no kamerzysta, zobaczymy.
Oszukał na sto procent.
Musisz jakiś chociaż zapis zrobić.
Służący, skończ, skończ tam dla niego budować nowe mieszkanko.
Mm?
Na sto procent oszukałeś.
Słuchaj, za kogo ty mnie masz? Po co miałbym oszukiwać? Dobra.
<laughs> O Jezu.
To co?
Dobra, dziewczynko, kończ film, ja sobie to sprawdzę.
Zrobiłem to tylko i wyłącznie dlatego, żeby odzyskać swój dom. Legalnie na piśmie. Chyba było warto. No bo wygrałem. Yy, kończę film. Lord Kruszwil, igrzyska mleczne. Idźcie stąd, bo będę się przybierał.